I seek you out, see you alive.
Kurde, nie wstawiłem kamerki, ale spoczko. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony oryginalny, a dzisiaj sobie Minecraft Party oczywiście bez Huzuni, nie gram na Huzuni i teraz, o Jezu, jak ja nie lubię tej gierki. Kurde no. Nie wiem, czy was może lagować, bo mnie oczywiście nie laguje. O no, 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 ja nie chcę być TNT, bo spadnę. O nie, Jezu, no. O. LOL. No, jestem chyba TNT, TNT jestem. Jest, nie jestem TNT. Dobra. Byłem TNT. Nie, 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 nie. Kurde. Odejdź, jest. Jestem. Znaczy nie jestem TNT. Oje, 7 graczy pozostało. Jestem Bogiem. Jestem Bogiem, zaraz mnie złapią. O no, jestem TNT. TNT jestem. Jest! Nie jestem TNT. Nie jestem TNT. No, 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 no. Lada moment Kurde no. Ale jestem trzeci, jestem trzeci. Byłem trzeci. No i fajnie. O, nie laguje mnie. Spoczuszko, to się nagrywa. Jest! Trzeci byłem. Fajnie, cieszę się. Szkoda, że nie widzieliście mojej miny. Dobra, teraz... Kurde, teraz gra nauki, jak ja jej nienawidzę. Muszę się gdzieś... O no, schować się muszę. O, idę. Idę tam. No, zginę, zginę, zginę to. Nie, nie zginąłem tego. Kurde. A, jak ja nie lubię tej areneczki. A bo właśnie przy tej arence mnie laguje. Ale teraz mnie zlagowało, więc jest dobrze. Sorry, jak widzieliście na początku laga, ale ja nie mam lagów oczywiście. 50 FPS-ów standard. O, 40, fajnie. Dobra, właśnie sobie patrzę. Jest! Dobrze, pięknie, pięknie, pięknie. Głosuję na tego typka. A jak oni tam weszedli? Wszedli, czy jak to tam się mówi? Proszę Państwa, kto to wygra? Ajajaj, dobra, głosuję na tego typeczka. GG Skillek.pl. Chyba dla ciebie GG, bo ja nie wiem w ogóle, muszę obczaić, jak oni tam wchodzą, bo chyba już znam taktykę, a nie, nie znam. <laughs> Dobra, chyba ten filmik będzie bez cięć, bo to jest 11:15, kurde, no szkoda. Oczywiście dotarłem do 11, czyli to jest druga minigierka, na której gram. Ciekawe, czy będzie parkour, bo ja nie lubię strasznie parkoura. Bo właśnie mnie laguje. Trzech graczy pozostało właśnie. Widzę tutaj typka, ale czyżby zestrzelił tego? Nie, nie zestrzelił, no kurde, szkoda. Ale właśnie widzę, proszę państwa, czyżby to... Co on zrobił? Co on, kurde, zrobił? Nie wiem, co on zrobił. Mam dla was też voucherki, bo w poprzednim odcineczku dałem 10 voucherków na sweepa na Craft Gamesach na 7 dni. A teraz będzie jeden sweep na 30 dni voucherek. Jak będzie oczywiście 10 łapek. 10? No powiedzmy 15 łapek, żeby jak będzie 15, co najmniej będzie 11, 12, to wstawiam voucherka od razu. Bo pod tamtym jest już 5, a wrzuciłem go chyba 2 godziny temu. Dobra, właśnie sobie widzę, że to... Dobra, trzech graczy nadal pozostało, no kurde, bolek. I właśnie jest dwóch graczy, pięknie, pięknie, pięknie. I właśnie zobaczymy, kto to dednie, bo widać, że ten nie widzi tego, ale... Czyżby, i by zestrzelił, ajajaj, prawie i pięknie. Mam z respawn, ja liczyłem na skillka pro i jest na skillka pro, Jezu, jest taki ten, nie wiem, jak on się nazywa oczywiście, kurde, brak odpowiedzi, no spoko, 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 bardzo spoko. W takim momencie, no, kurde, bolek, naprawdę, chyba się widzimy za chwileczkę, bo jak mi nie odlaguje, to widzimy się za chwileczkę, kurde, to... O, no, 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 dobra, widzimy się za chwileczkę, pum! Dobra, ziomeczki, o Jezu, dobra, ziomeczki, ja już jestem na kolejnej arenie, o, to czwarta? O Jezu, ja przecież mi Minecrafta wywaliło i od nowa musiałem tego włączyć, ale na razie mamy... Czekaj, to dobrze? Tak? Tak, bo tu po lewej stronie górnej pokazuje, ile mam FPS-y. Ale ja nie wiem, jak to się włącza, chyba to w Huzunie jest gdzieś, tak? Nie. Nie wiem, ale zostawię to, bo nie chcę. O Jezu, jak to szybko. Patrzcie, patrzcie. Czy ktoś będzie zgin? Jezu, no dobra, nie chcę mi się robić tego faila takiego, wiecie, o co chodzi. Mówię trochę głośniej, bo... O Jezu, mikrofon trochę źle wziąłem go, dobra. 9 graczy pozostało, zobaczymy, czy zginie ktoś. Dwóch zginęło, no dobrze, dobrze. Czerwona wełna jest, czyżby, nie, 4 graczy znowu jest. Dobra, dobra, dobra. Nie tak dużo. Spoko, Cicho tam. Dobra. O, jest, dobrze, Sonata 500, gratuluję. Czyżby to były kowadełka? Nie, nie wiem, co to jest. Co to jest za arena, ziomy? Ej, ziomy, nie wiem, co to naprawdę...
Ej, lol, ziomy, nie wiem, co to jest za arena. A, dobra, pioseneczka, tak? Ja muszę się... Ja to przegram, bo nie umiem w to grać. Kurde, bolek, no. Wiecie, zaraz tu, kurde... Oh my goodness! No nie! No nie! Dajcie mi! Dajcie mi! Dajcie! Nie, ja akurat nie umiem w to grać, więc widzimy się za chwileczkę. Dobra, ziomeczki. Tak, już dobra, jest po stopie i następna. O no! Jak oni tam weszli? Kurde, no ja też tam chcę wejść, ale dobra. Ale to oczywiście to jest najgorsze, bo... O Jezu, ziomeczki. Miałem taki problemik trochę i gram bez słuchawek teraz, więc wiecie. I kurde, zlamiłem dwie ręki chyba, jeśli się nie mylę. No ale miałem problem. No więc ziomki, przykro, ale problemik miałem, więc dwie arenki chyba opuściłem, albo jedną. Jestem chyba 26, nie wiem. Albo 28, nie wiem. Nie wiem, ile tu w ogóle jest graczy, ale wy słyszycie muzykę w tle i mówię tak trochę głośniej. Ale zobaczymy, kto wygra tą arenkę. O, popcorn, popcorn. Nie, dobra. To dobrze. Dobra, o Jezu, na konikach gramy, kurde. Trzeba fapać. Nie będę pewnie będę ostatni, bo ja, kurde, nie jestem dobry w tym. O no, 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 no. Kurde, prawie ostatni jestem, ziomy. Nie, nie ostatni. Jednak nie ostatni. Kurde, nie jestem mistrzem fapania, kurde, no. Uff. Tu trzeba naciskać. O Jezu! No kurde, ale zlamiłem. No to chyba nie ma znaczenia, nie wiem. Dobra. Na pewno nie jestem ostatni. Ale... No nie! Kurde! Konie! Koniu! No nie, czemu tu takie szkody? 21 ziomy, no. Co to miało być? Bitches. A to co? Kowadła czy kurczaki? Kurczaki, ziemniaki. Nie, to TNT, dobra. Nie da się złapać. Co? Serio było napisane fapaj? Lol, spoko. Kurczaki, ziemniaki. Wiadomo, TNT wybuchnie, ziomy. Więc ja nie chcę być TNT.
O no, no, no. Dobrze, jest, nie jestem TNT. Jej. Nie jestem TNT. Dobra, fajnie, że nie jestem TNT. Może ukończę trzeci. Kurde, jestem TNT. Lada moment, wybuchnie. Jest, nie jestem TNT. Oczywiście było bardzo... O no, dobra, prawie mnie złapali. O nie, ja nie jestem w tym dobry. Jest, dobra, ktoś zginął, jestem 11. I kurde, tu naprawdę jest powaga, bo ziomki, to jest naprawdę bardzo trudne. Nie, na razie. What the hell? Jestem TNT! Jestem TNT! Nie mogę wybuchnąć, kurde, no. Shit! No, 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 kurde! Czterech graczy, piąty. Jak mówiłem, voucherek jest na 30 dni SVIP na Craft Gamesach. Jak będzie 15 łapek w górę, ziomy. Więc wiecie, nie wiem, kto to zgarnie, ale możecie w komentarzu napisać, kto zgarnie. Jeżeli ma się konto... Kurde, szósty byłem, no. Jeżeli ma się konto na YouTube. Bo ja nie wiem, czy wy macie, bo... Kurde, nie, znowu zlagowało. Kurde, no nie. No dobra, może odlaguję. A jak nie, to naprawdę się wkurzę. Dobra, jeszcze jak mi nie odlaguje, to kończę odcinek. Bo naprawdę trwa 11 minut, to chyba za długo. Ziomy, więc wiecie. Jeżeli mi wywali, to kończę odcineczek. No, przykro mi, ale voucherek jest do wygrania. No, voucherek do wygrania, no to wiecie, ziomy. O nie, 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 dobra. O kurde, dedłem. Dobra. To ja może już zakończę odcineczek. Jeżeli wam ten odcineczek się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jaka cheaterka? Dobra, możecie zostawić łapkę w górę. Znaczy nawet zostawcie łapkę, bo ja oczywiście mam voucherka dla was już przygotowanego, bo tam 10 voucherków plus ten jeden na tym odcinku. Naprawdę za dużo. Ale no wiecie, no po prostu tak, więc jeżeli wam ten odcinek się spodobał, zostawcie pod spodem lajka, a ja z wami kończę. Bye!